Dziewczynki, robię kwiaty. Taki trip, kochane, żeby Wam na przykład kwiatki dłużej stały, to właśnie obcinamy, słuchajcie, troszeczkę te końcówki i później w międzyczasie w tygodniu jeszcze sobie troszeczkę je podcinamy, albo do środka, jak są takie upały, możemy dać kostki lodu. Jeśli nie znacie, to to są właśnie takie e, tipy. No i najlepiej też wziąć w takim upale, słuchajcie, troszkę tych liści się pozbyć, e, a przede wszystkim, żeby liście nie były w wodzie, tak? Bo nam to szybciej gnieje, więc tutaj będzie jeden bukiecik, dostałam dwa bukieciki. Jeden bukiecik będzie takich pięknych, pomarańczowych, śliczne są, śliczne są, kochanie. Leoś!
Leonek.
Chłopaczku! Jeden bukiecik będzie taki, a drugi dostałam takie piękne, różowe, pójdą do, myślę, że do pokoju, do drugiego wazonu. Także piękne, piękne. No. Dzień dobry, dzień dobry dziewczynki. Zaczynam z Wami nowego vloga i słuchajcie, zaczynam już, mały szaleje, zaczynam już z Wami, słuchajcie, tego vloga drugi raz. E, taki vlog domowy, bo słuchajcie, nie wiem, co się stało, zupełnie mi się dźwięk nie nagrał, także nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Natomiast jak słyszycie, u nas będzie typowo domowy vlog, czyli mały szaleje, po prostu oszalał, wariuje na całego. A ja z Wami przyszłam się przywitać, zaprosić na nowy filmik, taki domowy vlog, słuchajcie, mamy prace ogrodowe, podcinanie drzewek, coś przed domem tam robimy. Ja przyszłam tutaj, będę gotować obiadek dla rodzinki, więc przyszłam do Was się tak przywitać na tle moich, słuchajcie, pięknych kwiatów. Zobaczcie dziewczyny, pochwalę się. Zresztą chyba widziałyście, zrobiłam jakieś tam przebitki, tak mi się wydaje. Poczekajcie. Słuchajcie dziewczynki, tutaj prace ogrodowe trwają. Jak widzicie, jest przycinanie drzewek, tutaj jest oliwka, którą kupiliśmy w tamtym roku. E, Rhododendron i flaming, drzewko flamingowe. Ono bardzo ładnie na różowo kwitnie. Już tego tak nie widać, natomiast jak przychodzi wiosna, to bardzo ładnie jest całe różowe, takie bardzo intensywne. Także tu prace trwają, słuchajcie, na całego. Tutaj mały łobuz. Tutaj mały łobuz. <laughs> Dziewczynki, nie zwracajcie uwagi, bo tutaj faktycznie będzie, o, i dom będzie myty, słuchajcie, i um, Całą parą, słuchajcie, wszystko tutaj jest. O, zobaczcie, tutaj mój, mój mąż działa prężnie. Co, kochanie, robisz?
Wziął się trawy.
Pozbywasz się trawy, tak? Prężnie tutaj działasz. Tak, pozbywamy się, słuchajcie, dziewczynki, tutaj trawy. A tutaj, gdzie posadziliśmy ostatnio hortensję, w którymś we vlogu widzieliście, no to teraz się...
Zlikwidowany.
Tak, wszystko będzie zlikwidowane i tutaj chyba korę damy, tak?
Chora, chora, no.
E, także wiecie, tutaj się pozbywamy tej trawy, o jak widać. Troszeczkę, słuchajcie, mój mąż tutaj, no zobaczcie, typowe prace. Tu pozbywamy się troszeczkę rzeczy z garażu. Sprzątamy troszkę, wiecie, garaż, ogarniamy to wszystko, także no prace trwają na całego. Do mnie, przywitaj się.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. O, zmęczony.
Dzisiaj ciężki dzień,
Ciężki dzień? No nie, to się aż tak nie, przepra- nie przepracowuj za bardzo.
ale bo trochę słoneczko grzeje, to jest za bardzo.
Tak, jest ładna pogoda, troszkę wiaterek, wiaterek zawiewa, natomiast to jest przyjemnie przy takich pracach, prawda?
Zawiewa, ale jest ciepło. No, wolałbym, żeby pochmurno było.
Jak widzicie, ja w fartuszku, dziewczyny, idę, słuchajcie, zaraz gotować jakiś obiadek dla mojej rodzinki. Natomiast tak to właśnie wygląda. Nie przeszkadzamy już mojemu mężowi, bo tutaj widzicie, dzieje się, dzieje się. Uciekamy. Jak widzicie, dziewczynki, to tutaj na całego pracę ogrodowe będzie koszenie, będzie, słuchajcie, mycie domu. Tak to właśnie wygląda. Tutaj prace ogrodowe. O, a co tutaj jest? No tutaj jakieś nowe drzewo, słuchajcie, pod moją nieobecność się pojawiło. Drzewo, krzaczek, no patrzcie, co tu się dzieje. Także mały sapaczek, który nam pomaga, tak? I ty mój zbóju, i ty moje. Pokaż tą śliczną mordeczkę. Piękności ty moje śliczne. Tak to właśnie wygląda, dziewczynki. Słuchajcie, także prace ogrodowe trwają. No tak jak mówię, widziałyście, trochę bałaganu jest, no ale później będzie pięknie. Natomiast faktycznie troszeczkę przed domem zmieniamy. Tam będzie też kora, gdzie te kwiaty są. No, będzie troszeczkę inaczej. Z przodu właśnie podcięcie, wiecie, drzewek, tego wszystkiego, koszenie trawy, mycie domu, będziemy z zewnątrz też myli. Także tak to właśnie wygląda. Sapaczek nam tutaj dzielnie pomaga, już słuchajcie, tutaj przyszedł za mną. A zaczęłam vloga, dziewczyny, chyba z tymi kwiatami. A jeśli chodzi o te kwiaty, to właśnie o, dostałam od męża te i takie różowe. Ale wiecie, różowe to jest taki standardzik, ja Wam jeszcze pokażę. Różowe to jest, dziewczyny, taki... Zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Prawda? Tu jest taka pufa, e, też taka pikowana. E, no i tutaj jeszcze będzie zrobiona, dziewczyny, obudowa na kaloryfer. Także tak, więc działamy, właśnie działamy remonty i w środku, i na, e, i na zewnątrz, i w środku, ale wiecie, no chcemy teraz wykorzystać też troszeczkę tą pogodę, żeby właśnie zrobić przed domem, przed zimą, wiecie, na ogrodzie to wszystko, więc, więc dużo czasu spędzamy, żeby ogarnąć jednak ten ogród troszeczkę. Natomiast a propos, dziewczyny, wracając do kwiatów, muszę się nimi pochwalić, bo dostałam, zobaczcie, takie piękne róże. Kolor pomarańczowy, słuchajcie, niezwykły kolor. Nie dość, że one pięknie tu wyglądają, bo już się tak ładnie, tak ładnie, wiecie, bogato rozłożyły. No to słuchajcie, ten kolor jest taki niezwykły. Dostałam te, dostałam jeszcze różowe, ale wiecie, ten róż, czy takie bordowe, czerwone, białe róże, sapaczek pije. To wiecie, to jest taki standardowy kolor. Natomiast ten on to jest taki, wiecie, nietypowy, piękne jest, są te pomarańczowe róże. Piękne. Także to to, no to właśnie taki chaotyczny, słuchajcie, vlog. Ja teraz, dziewczynki, uciekam. Teraz uciekam, będę, dziewczynki, robiła, słuchajcie, obiad dla mojej rodzinki. Czekajcie, was to ustawię. O. Dobra, jesteście? Jesteście czy nie, moje nutki? Zrobię jakiś tam obiadek, słuchajcie, dla mojej rodzinki. Mm. I zrobię, zrobię, słuchajcie, taki typowo, typowo, o, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ślicznie. Zrobię taki typowo, słuchajcie, obiad, taki właśnie wakacyjny, letni, na tą porę taką letnią, czyli młode ziemniaczki z wody, jajko sadzone i mizeria do tego. Myślę, że na takie upały to będzie taki, wiecie, podstawowy, fajny mm, letni obiad. No i co? I zrobię może z Wami takie zwykłe po prostu bułeczki drożdżowe. Takie z kruszonką, jakieś po prostu zwykłe albo maślane. Coś tam pomyślę. To co, dziewczyny, zaczynamy. Słyszałam, że ktoś jest tu spragniony.
Dziękuję ci bardzo. O Jezu.
Proszę. Sapaczek. No, a co? Okej? Halo? Proszę.
O, dziękuję.
Słyszałam, że kolejny spragniony. Jest ktoś jeszcze spragniony? Nie? Dobrze, to można iść. Zabrać, kochanie, szklankę, czy sobie postawisz gdzieś?
Ja zostawię.
Dobra. Buziaczki! Ty też spragniony? A ty masz miseczki pełne. No to chodź się napijemy. Ty moje słoneczko. Wszędzie, słuchajcie, ze mną, wszędzie. W kuchni towarzyszy i tu też. Chodź, idziemy, ty mój mały bączku. Chodź, idziemy gotować dalej, chodź. <laughs> A to słuchajcie, hamak, o którym wam mówiłam. O, także. A tu jeszcze też, słuchajcie, mam takie hortensje, dziewczynki. O. I taka jakby kremowa. Dziewczynki, chodźcie ze mną. Idziemy jeść obiadek. Taki prosty, zwykły, słuchajcie, polski, domowy obiadek. <clears throat> Powiem wam, że pogoda jest cudna, dziewczynki. Zwykły, prosty, słuchajcie, obiadek, ziemniaczki, kompocik z rabarbarem, mizeria. Taki prościutki obiadek mamy, domowy. Mm, piękne stworzenie. Ale zobaczcie, przepiękna pogoda. Tutaj może kamerka pokazuje wam chmury, ale tak naprawdę jest piękna pogoda. Dobra. Dziewczynki, ja ten mój maluch po prostu najgłodniejszy piesek na świecie, nie? No i tak, już mamy obiadek, no ale w ogóle mały już tak mi płakał, najgłodniejszy pies na świecie, nie? Po prostu. No, no jedz. Tak.
Jestem głodny.
No strasznie. Tak. <clears throat> Zobaczcie, dziewczyny, co tu się wydarzyło, słuchajcie, po godzinie, jak ciasto urosło. Zobaczcie. Kurczę, ale ciasto urosło. No dobra, no to robię te bułeczki, słuchajcie, bo zobaczcie, jak ciasto urosło. Mega.
Raz, dwa, trzy!
No, jest mało. Ale to i tak, dwa kosze zebrało. No, wiem, jest, jest kawałek, nie?
No chodź moje słoneczko, no chodź moje słoneczko.
Jest. Prawie się.
Dawaj tą piłkę. To oddaj. O Jezu.
Mówię ci, Dawid, całe życie.
Dzień dobry. Przyszedłem właśnie zamordować moją żonkę.
Ja to puszczę.
To pójść.
Ała, ała.
No chodźcie, pokażę wam, gdzie przygotowałem na moje kaczuszki miejsce.
Ja to puszczę, kochanie, żebyś miał świadomość. Wszystko będzie the real life. Wyszły bardzo fajne, świeżutkie, także pijemy sobie kaweczkę. No i taki właśnie dzionek. Tak serio, dziewczynki, to jest już wieczór, chyba gdzieś dziesiąta godzina. Ja sobie troszeczkę tutaj, słuchajcie, odpoczywam na właśnie hamaczku. Na tym hamaku, słuchajcie, co parę razy fikłam, ale jak widać opanowałam go. Trening czyni mistrza. Natomiast tak, my jesteśmy po spacerku, właśnie jeszcze jakaś herbatka z rodzinką, takie wiecie, wieczorne leniuchowanie, troszkę żartów, no i pomalutku będziemy... O, słuchajcie, nietoperz przyleciał. Taki mały nietoperek. Naprawdę, dziewczyny. My tutaj mamy takie małe, słuchajcie, nietoperki. Jest leciutki wiatr, dlatego wiecie, ja tutaj się ochraniam troszkę kocem, no bo to już, tak jak mówię, już jest dziesiąta godzina i dzisiaj jest troszeczkę chłodniej.
E, więc tak sobie tutaj spędzamy czas. Milutko, troszkę odpoczywamy. Zaraz pewnie pójdziemy na herbatkę i e, na herbatkę, patrzę, bo tak malusiu tutaj chodzi, na herbatkę i jakiś film. No i tak właśnie dzisiaj wygląda nasz wieczór, tak wiecie, bardzo na spokojnie. E, tak. Dobra dziewczynki, ja uciekam. Jeszcze troszkę sobie odpocznę, poleżę. E, I uciekam do rodzinki na herbatkę, sobie coś może właśnie obejrzymy jeszcze. No i taki wieczorek nasz.